Okej, także witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie grać w Kozaków trójkę, jak widać, ze zjawiskowym na normalnego i trudnego komputera. Mamy losowe wszystko, ląd wyżyny tysiące surowców. Także lecimy z gierką.
Dobra, git.
Mam nadzieję, że nie będzie jakichś lagów. Kogo ja mam w ogóle? Algerię. A ty?
Nie wiem, gdzie to się patrzy.
W nawiasie piszę, jak masz nad tym. Na przykład chłop Algeria. Znaczy nie w nawiasie, po prostu. Co masz?
Plusy.
O. Kurde, to było fajne kiedyś te kozacy.
Cały czas są fani.
No, ale wiesz, co mi chodzi.
To git.
To git, kurwa. Zajebiście.
Git. O to chodzi.
Sukces.
Nie no kurwa. No,
<laughs> Co się stało?
zaznaczyłem wszystkich chłopów, żeby mi budowali.
O tak. I rozdzielanie teraz ich po pracach wszystkich. O tak.
Mhm. Dobra to jest. Kopcie szmaty. Kopcie kobla.
Kobla.
Kopcie kobla. No a co? Kopać. Kopać na końcu. Eee... Dobra. Zaraz znowu buduję następny.
Kończą się zapasy. O kurwa. Przypał.
Czemu?
Zapasy żywności się kończą. Przypał kocha.
Dobra. Uprzęży dla koni. Choć nie wiem, jak, na co się idzie plusami. Dobra, ja już buduję pedofilii.
<laughs> Ja, ja wiem co, o co chodzi. To jest najgorsze.
<laughs> Złoto mi potrzeba.
<laughs> Nawet nie patrzę, co tam wybudowałeś, bo już wiem. <laughs> Jak skisłem, ja pierdolę.
<laughs>
Prawa przerobu.
Ty przyspieszyłeś grę?
Nie, a co?
Nie, bo miałem takie wrażenie. Nie, albo komputer mi się po prostu, wiesz, już nagrzał. Kończą się zapasy złota.
Ctrl P zaznacza bezczynnych chłopów. Dobrze wiedzieć, przydatny. Przydatne, przydatne. Ja już sobie zupgrade'owałem pikinierów do tego czwartego poziomu z obydwu rzeczy.
No to git.
Bo będę w nich jechał.
Tutaj jest złoto. Kurwa! Ginę!
Co? O ja pierdolę, a co to tam jest?
Ci, co rzucają kamieniami.
Co to kurwa, łucznik. Nie strzelają, nie kamieniami rzucają, kurwa, o co chodzi?
Dobra, to bez różnicy. To ciebie też zaraz zaatakuje.
Nie, ja mam wieżę, wiesz?
On zdążył wieżę zbudować, tak po prostu. Eee, co ja chciałem pytać? A bo ja mam cudnego przed sobą, ewentualnie też tak budować. Brakuje mi na koszary wszystkiego.
To było coś takiego, że się upgrade'owało gdzieś coś, nie?
No, Akademia.
Akademia.
Czemu ich jest tak dużo?
Minaret.
No i oni mi będą nawalać tą kopalnię cały czas. To co za menele. I czemu ja nie mogę zbudować już tutaj kopalni?
Nie wiem.
Super, a tak mi złota brakuje, może tutaj gdzieś będzie.
Też złota brakuje właśnie.
Idą za tobą w ogóle typy.
Ja wiem, ale ja sobie tutaj, wiesz, zwiedzam tylko.
No. To balon trzeba zrobić.
Tak, tylko patrzę, gdzie coś jest tutaj. Mniej więcej wiem, gdzie się ustawić teraz. Dzięki temu. Co?
Nie mogę budować kopalni. W ogóle tak mi się nie ruszać.
Dobra, lecimy z haubicą.
Ja nie mogę jednostkami ruszać.
Albo z bombardą. Oj, dobra.
A, dobra, już wiem, co chodzi. Przycięło coś, wiesz?
Nie lagi. Co?
No, coś przycięło właśnie.
Ja wiem, bo z ciebie mi przycięło i ogólnie to u mnie internet na pewno, bo ja mam teraz na tą antenkę taką <laughs> przez U S B. Co ty kiedyś miałeś takie chujowe, pamiętasz?
A, no, a co, nie masz kabla, czy jak?
<laughs> Co?
Kabla nie masz, czy jak?
Mam, ale że tak powiem, muszę resetować router za każdym razem, jak chcę, żeby przez kabel szło i to jest dosyć pojebane.
Dobra, git i tak rozwalę. Kończą się zapasy złota. Bunt najemników jest bardzo prawdopodobny. Nie ma najemników. Także elo. A czemu typy mi w ogóle kopią kamień zamiast kopać złota?
Jaka maszyna do zabijania te, te ci pikinierzy moi. Oni są tak ulepszeni, że po prostu zero strat, jak się ruszyłem na oddział wroga. Dobra, to lecimy, kurwa.
Ja widzę, że ty tam strasznie rozwinięty jesteś w porównaniu do mnie.
Strasznie, znaczy ja wiem, czy strasznie. Jakieś stajnie by się przydało porobić. Tu, a potem idźcie na kamień choćby na przykład.
Go stać na stajni.
Czemu miałoby nie stać?
No nie jesteś.
Jezu, dziewięćdziesiąt jeden tysięcy tych żarcia mam.
Ja z żarciem nigdy nie miałem problemu. Nie jest złoto problemem, bo mi zniszczyli dwa razy kopalnię.
Ja też to jest problem, ale ja ci pomogę najwyżej później.
Nie, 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 to najwyżej będę sprzedawał zboże. Też zaraz ich chyba zaatakuję, bo to nie ma sensu stać taką armią pod tym.
O kurde, wyrżnęli ich.
Yy, utrzymaj pozycję. Ja jestem ciekawy tylko, czy oni z lewej, czy z prawej przychodzili, żeby nie było tak, że mnie zaatakują za chwilę. Z drugiej strony, to jest w ogóle kopalnia złota.
No wiesz co? Nie.
No dobra.
Dobra, już tak dużo tych chłopów nie potrzebuję. Cały czas mi chłopów robiło. Na drewno, albo do żarcia, nie wiem. Na drewno, bo drewna mało mało.
Dobra.
Złota mam mało w chuj.
Teraz wszystkich chłopów do budowania, wiesz.
O, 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 pełno upgrade'u mi się blokowało.
A co zrobiłeś?
A, z... <laughs> co zrobiłem? No, złota mi się zebrało trochę więcej niż miałem.
A.
Ile wymaga tutaj upgrade tysiąc dwieście pięćdziesiąt, o kurde.
W ogóle oni do mnie łukami, a ja do nich strzelam, nie? To jest...
No. Trochę pepegi.
<laughs> Trochę pepeki mocno.
O, tu mamy złoto, dobra. Kopalnia.
Jak się ulepszy, to to ulepszenie daje, że więcej...
Tak.
Chyba nie, nie. Więcej osób można.
Tak, tak, tak. Dokładnie.
Kurczę, nie wiem, w co się idzie plusami. Złoto i żywność potrzebuję więcej, czyli kamień mogę sprzedać. Kamień damy sobie czterysta i złoto. No, pyk, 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 pyk. Jest pięćset. Pyk, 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 pyk. Dobra. Okej.
O, ruszają na mnie. Dobra, lecimy z nimi.
Ale to są w ogóle coś inni, pikinierzy. Pomóc? Potrzebujesz pomocy?
Nie, chyba nie. Tylko, że oni sobie dadzą radę moi.
A, bo ty masz te działa.
A te działania na nich nie ten, nie wiem czemu.
A, dałeś radę.
No, oni są w miarę piknie, że mają ulepszeni.
W ogóle co ze, ze mnie za P P G, ja mam w ogóle jeden ten. E, jeden koszar P P G. P P G osiem.
Ja też mam tylko jedne koszary.
Modernizacja broni palnej. I patrzcie, co ja zrobiłem teraz. Idzie maszyna zbrodni.
Wie co?
Znowu zapasy złota.
Ja sobie właśnie ulepszyłem tą kopalnię złota jedną. Szybciej o wiele.
Czemu pracownicy mi się nie lubią? Ja już tutaj mam trzecią obok, więc też się zaraz będę. No, fajnie. Ile tam można dać więcej ludzi?
Pięć, jak masz to drugie ulepszenie.
No to dobra. Czemu oni są ustawieni jak debile? Nie dam. Ja muszę domki zacząć budować, bo w ogóle domków nie budowałem.
O ty kurde, już na mnie atak planował. Dziada.
Okej.
Domki na rynku, co mogę sprzedać? Nic nie mogę sprzedać.
Sobie dam pod kontrol trzy. Teraz pod kontrol jeden. Kurde, to są pikinierzy, a ja konnicę na pikinierów. Boże, jestem trochę głupi. <laughs> Trochę.
Do tego. Dobra. Tutaj też już robimy, pyk. Ty dałeś w ogóle nieskończoność, nie? Robotników, żeby się robili cały czas.
Nie, ja już, ja już ograniczyłem, bo nie jest mi aż tak potrzebny.
No, okej. Widzę, że ty też planujesz atak na nich.
W ogóle powinniśmy chyba we dwójkę, tak mi się wydaje.
To wiesz co? To poczekaj chwilę, okej?
Ale wiesz co, ja może to jakoś ugram, bo on mnie zaatakował przed chwilą, to on nie powinien mieć wojsk. Aż tak, aż tylu. Swoją drogą to, to, potem to.
W ogóle, a jaki debil ze mnie. Nie tych. Tych miałem dać. Jak teraz wpadnę, znaczy, że jestem P P G. E, dużo ma.
Wiesz co, ja tym, e, tą artylerią sobie po, poniszczę tutaj.
A co, nie spieprzyłem? A, chyba na ciebie idą, wiesz?
To. Aha, widzę.
A nie, na mnie, na mnie idą.
Je, rozjebałem mu kopalnię złota.
To dobrze.
Nie, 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 nie. Dobra, dobrze, że idziesz, bo on mi zaraz zajebie te bombardy, wiesz?
<laughs> Jak oni uciekają, to jest genialne. Do przodku się wysuwać, czy tutaj poczekać?
Czekaj. Tu ustawię, wiesz? Bo tam jest wieża ogólnie, ja nią będę atakował tymi bombardami, wiesz? Nie, nie warto podchodzić i tracić, nie?
No okej. Uuu. Uciekaj może działami powoli. Tomek, uciekaj tymi działami.
A, nie wiem, czy to ma sens.
Nie? Dobra. No i sobie ulepszę. O, znowu oznak P P G mam dwa muszę.
Atakuję ich. Ruszyłem jak pepega. Po prostu rozpierdalamy im wszystko.
Ty w tą wieżę bijesz, nie?
Tymi, tymi? No nie, nie.
To jest na jedynce. Dobra, czekaj, bo ja muszę nim wracać. Dobra, ja ich jakoś zajmę tutaj.
Trzeba było to jakoś lepiej rozegrać.
Ty więcej można dać robotników, bo ja tu dałem jedenaście.
To nie wiem.
O ja cię, Jezus kochany, co to tam jest za armia?
Tam ci jakąś część armii dałem, wysłałem.
Wiem. Dzięki, ale nie wiem w sumie po co.
No bo na kolejny atak pewnie, nie?
A, o to ci chodzi. Nie wiem, czy nam się ten atak uda.
Czekaj, ja mam wszystko zrobione, co tego, co trzeba. Ratusz już nie robię, magazyn. Mam pewien pomysł, ale to za chwilę. Nie! Mam pewien pomysł, ale to się zobaczy. Dobra, muszę na nich pójść, zobaczymy jak to wyjdzie.
Ups. Przypał.
Widzisz to tutaj?
To. O kurwa. Jaka armia.
Nie, tutaj konnicą chyba wyjadę, bo to oni uciekają przed tą konnicą robię.
Dobra, możemy iść na, na któregoś. Armatki też już porobiłem, wiesz? A tu się czają, kurwy. O, patrz, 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 jak z boku lecą.
No widzę. Tych kleryków trzeba im zabić.
Generalnie zasięg kawalerii zwiększony, znaczy Boże kawalerii, artyl, artylerii zwiększony, więc spoko. Git. Jeb, rozjebały to.
O, ale on też ma jakąś fajną armię.
Ma, to się zgadza. Napierdalańsko. Zaraz te armaty jeszcze przylecą, to już w ogóle. Napierdalać w tą wieżę. Widzę, że ty atakujesz tutaj też kolegę.
No, coś tu próbuję zrobić. Ale już mi zjechał połowę armii, więc nie wiem. Ale mama włączyła głośną muzykę, ja cię.
Słyszę to właśnie.
A mam otwarte drzwi. Mamo, zamknij mi drzwi? No. A ściszysz troszeczkę? Patrzcie, jak ich zalewam. Mm.
Tu twoje wojska trochę cierpią, nie żeby coś.
Czemu? Tak! Ale to nie są moje psy. Ja cię. Już mnie to wkurza, że muszę wyprowadzać nie swoje psy. Jak tam moje armie wyglądają? No tak źle, już podbijam to prawie.
Dobra, trzeba im tutaj ekonomię, kurwa, zniszczyć.
No ja właśnie przyjąłem...
Tu masz takie nieruchome wojska u mnie trochę tutaj na tym ataku. Przy działkach tak stoją.
Nie wiem, ja im włączyłem chodź i atak wszystkim, więc nie wiem.
Tu stoją. Koło moich armatek. Takie wojsko dosyć duże. Że taka grupka po prostu. O, o, pięknie. Ja ci tam wsparcie wyślę do tego gnoja. Widzę, że on tam poumierało mu dużo, ale...
No, my już to wygraliśmy się.
No, ja już nawet nie produkuję tak dużo tych... Bez sensu. Poulepszam sobie na przykład. Ulepszenia zawsze, wiesz, zwiększą siłę, nie?
No.
Już prawie tą całą tą zniszczyłem. Pieprzoną wieżyczkę mu.
Nie wiem, teoretycznie mogą coś teraz spróbować, może by się jeszcze odbili.
I rozjebana, no i pięknie.
A w ogóle przeszedłeś na to? Czy nie?
Na co?
Na kolejny poziom.
A gdzie to się przechodzi?
W ratuszu.
W ratuszu? Nie, nie ma.
No to przyszedłeś już pewnie. Po prawej na dole tam jest.
Gdzie? Co po prawej? A.
No, dajesz na ratusz i po prawej na dole masz tam kolejny wiek.
Nie, nie mam nic takiego.
To może w akademii czy gdzieś indziej masz, bo ja nie wiem, jak to jest, jak ty grasz.
Centrum dyplomatyczne?
A nie zrobiłem chyba nawet centrum dyplomatycznego. Nie co daje. A nie ma. A, najemników można kupować. Widzę, że ty się też tam gdzieś biłeś.
No. Trudny komp już nawet tutaj widzę, że już pokonane w chuj. Ma tylko cztery punkty.
No.
Jeszcze te wojska swoje wysyłam do normalnego.
A ja mam sto dwadzieścia pięć, ty masz dwieście, no to wiesz.
Super fajnie.
The Destroyer mi wyskoczyło.
No oni mogą próbować ja to.
A, w centrum dyplomatycznym było ci najemnicy, a ja kiedyś grałem na taką strategię.
No.
Dobra. Było fajne akurat.
No już przejąłeś tutaj ratusz, więc oni przegrali.
No. To idę tam.
Dobra, ci też teraz przegrają.
Zwycięstwo!
No.
G G. Dobra, menu główne. Bang, bang.